Witajcie w kolejnym odcinku w serii Zwykłe życie w Minecraft.
Siema, siema.
Jolazo.
Lecimy. Mamy już żelazne rzeczy, mamy żelazną klatę, jesteśmy koksami.
Tak, tak. Nie mamy tego za dużo, ale to dopiero początek.
Plan na dzisiaj jest jakąś wyprawę, co nie? Zorganizować razem.
Tak, tak i, i nakopać więcej żelaza.
Dobra.
I zrobienie domku, i zrobienie domku też jest ważne. Bo to to jest rudera.
Dobra, to na razie odstawiamy. Chodź.
Okej.
Chodź, chodź.
Okay. Gdzie pędzimy?
Masz, masz żarcie?
Mam, ale idę trochę odłożyć.
Ja zbiorę.
Wezmę sobie to.
Ej, ale zapiszmy kordy.
Ale...
Zrób screena.
A, no, no.
Zrób screena.
Okej.
Bo na czacie się też może usunąć coś.
Okay. Coś tam się zrobiło. Dobra. Niepotrzebne rzeczy trzeba schować.
Dobra, ja w razie co dałem.
Dobra.
I, i, i widzę stąd yy, tam jakąś wioskę. A byłeś w tej wiosce tamtej starej?
Tak, tak, tam, tam, tam już byłem. W tą stronę chodźmy.
Zamykaj drzwi, zamykaj drzwi.
Dobra.
Napisałem kordy, ty screena zrobiłeś.
Tak, powinno być wszystko spoko.
Tak. Czekaj, nie mam.
Dobra, zobaczmy. Wiem, tylko sobie wiesz co patrzę.
Chodź, pozabijamy może.
Yy, możesz zabijać, ja tam mam żarełka pełno jak na razie.
No ale nigdy dosyć.
A no wiadomo.
Ja tutaj obserwuję w razie co. Po co ci wełna?
Yy, wiesz co, mięso po prostu z nich sobie biorę.
No, mówił.
Tak, ale jak już powiedziałeś, jak powiedziałeś, że zabijasz, to uznałem, że nie mogło być gorsze.
Okej, okej.
Wełna ważna sprawa, nie?
No bardzo. A już muszę coś zjeść.
Ja cały czas jeszcze jem zgniłe mięso.
Po co chcesz zjeść mięso?
A co się będzie marnować?
Chodź, chodź, chodź.
Typowy stary.
Co się będzie marnować? To jeszcze, to jeszcze, to jeszcze świeże.
No tak, no trzeba zjeść. <laughs> No tak, no tak.
O kurde, o kurde.
Myślałem, że to już kanion, mówię, oho. Ej.
Ej, wszystko ci zabiera.
Znaczy zabrać możesz, ale mnie nie bij.
A, bi a jeszcze ci pobiłem?
Ta, tak.
Ej, to dobrze ci tak.
No.
Ej, dobra, ej, tam jest fajny ten. Ale czy tam coś jest? Ej, nie widzę nic. Ja bym tam nie szedł. Ja bym pobiegł gdzieś tam.
Ale wiesz... Gdzie?
Tam nic nie widzę. Ej, ale tam jest dobra miejscówka na, na, na dom, stary, tu. Widzisz to, tą wyrwę?
Widzę, no.
I sobie to całe oszklić.
Fajno. W sensie, chodzi tobie o którą? O, o tą?
Tam co masz całą dziurę na tej wyspie. Widzisz tą dziurę?
No, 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 no.
No, to z tego by to można było wszystko oszklić i się nowoczesny budynek, stary.
No to ho, tam robimy dom, tylko szkoda, że trzeba...
No.
Ale to na dwa razy weźmiemy i się przełoży.
I masz tutaj fajnie wodę, to możesz sobie uprawę robić, żeby mieć jedzenia pod dostatkiem.
Tak, tak.
Uważaj. I zobacz, ile to jest krów.
Dużo, nie?
Po prostu całą pasiekę możesz zrobić.
Bo ile się zrespią znowu. No ale chyba na luzie.
I jaskinia od tego też by była fajna. Dużo drewna jest, świnie są.
Muszę się umierać.
Dobra, czyli by my robili domek...
Bymy.
By my, by my, tak. No tu trzeba trochę wiejskim klimatem zapodać.
A, okej.
Wiesz, o co chodzi. Jesteśmy za bardzo kulturalni.
My wieśniaki, my jak tore, tore, tore. Nie no, nie będę obrażał.
Dobra.
Ale widzisz tutaj takie dziwne, ide- idealne te wejścia?
Tak, tak. Aż dziwne.
Powiedz mi, jak się zmieniało rękę?
Yy, F.
O, dobra, bo przez przypadek kliknąłem.
Dobra, jestem za słaby, czekaj. O, udało.
Parkour.
O, no tu już, a nie da się jeszcze parkurem. Ale Sigma. O, tu już, a nie da się bokiem. Okej, i tu, tu byś chciał zrobić domek, tak?
Tak, tutaj by był dom, tylko że dużo drewna bardzo i szkła, czyli piachu.
Okej. Mhm, mhm.
Zobaczmy, czy coś jest w pobliżu. Jakiś...
Raczej nie ma, ale możemy sprawdzić.
Nie chodź tutaj wyżej.
Dobra, czyli byśmy potrzebowali...
Patrz, tutaj możesz nawet dwa piętra sobie zrobić. Z piasek.
Ta...
Tam nic nie widzę. Tutaj nic nie widzę. Ej, ale spoko chyba miejscowo, co?
Nie no, wydaje mi się super, szczerze.
I skoki do wody można robić.
Dobra, no to co? No to bierzemy się chyba za budowanie, nie? Trzeba pozbierać trochę drewna, trochę rzeczy, potem trochę przenieść.
Życie na krawędzi.
No, tak mi się wydaje. Bo wiesz, do nocy wypadałoby coś tam już mieć, nie? Żeby się przespać, albo wrócimy najwyżej.
Stary, ju, już jest noc.
Nie no, jeszcze do nocy kupa czas.
Za, jak, za jakieś dwie minuty już jest zachód słońca.
I robimy jakieś fajne wejście tutaj?
Ja wszystko robię.
Jakieś fajne schodki? To może, może właśnie tak.
To, to chodź na razie, zbieramy z cztery pięć staków drewna.
Może aż tyle to nie, ale...
Kurde, tylko nie mogę wziąć akacjowe.
A kolory? Właśnie, właśnie chyba z akacjowych będziemy musieli.
Bo mi się nie podoba, ale tutaj nie ma innego.
Byśmy musieli daleko pójść. Dobra, no trudno, najwyżej potem zmienimy.
A.
Na razie wiesz.
Akacjowe jest takie...
Zwykłe.
Się niezwykłe, ale mi się nie podoba.
No mi też nie. Ja wolę te czarne najlepiej.
Ej, to jest dom. Ej, a nie.
Ale to nie kilka masz tych dąbów.
No.
Mało ich chyba jest. Akacji jest wciul.
Wiesz, co, co popadnie, co w rączki wpadnie.
No wiadomo.
Ej, nie, ej, my mamy tu bloki kości.
Mamy. No to byśmy...
Dawaj sadzonki.
Ale to pierw sadzonek dużo bym musiał dropnąć.
Ar. Ej, to jest dom? Nie, to też jest jakaś... Ej, no i...
Ale wiesz, możemy sobie zrobić schody z akacji, a reszta domu będzie z tego, nie?
Tak. Stary, bo już noc.
Tak na razie luzik. Mamy klatę, tak?
<laughs>
Ja bez staka drewna nie wracam.
Zobaczmy, jak nas... Nie?
Dawaj, zbieramy stak drewna, idziemy się przespać. Mm, I idziemy sobie dalej ten.
Ej, czemu tam światło świeci? A, bo tam jest to. Dobra.
Stak to nie jest dużo, to damy radę.
Nie no, tak to jest. Jeszcze co bardziej żelazem, to wiesz. A wiesz, co jest powalone, że diament ma normalnie tysiąc razy więcej użyć, nie?
No da.
On ma chyba pięć tysięcy użyć, a żelazo ma dwieście coś.
Diament jest O P.
Ma taki przeskok normalnie.
No, ogromny. Daje jeszcze mocniej, wszystko szybciej robi.
Tak.
Dobra, dawaj mi te drewno. O, pająk.
O nie, szkielety, szkielety.
Pająk pedofil.
Szkielety, szkielet.
Przysięgam ci, no od tyłu mnie wziął.
Pytał się? Czy chcesz cukierka?
No, no właśnie się nie spytał. Tylko podszedł.
<laughs>
<laughs> To bolało.
Stary, gdzie ty jesteś? Ej, bo ja potrzebuję pomocy.
Ja jestem obok tego, naszego domu, co będziemy robili.
No ja też jestem, ale gdzie jesteś obok? O to bardziej pytam.
No, no jestem...
Z której strony obok?
Widzę cię.
Nie wiem, ja cię nie widzę.
Obróć się.
No.
No, obróć się jeszcze raz. Jeszcze w prawo. Jeszcze troszeczkę. O, no.
Tam, a tutaj jesteś ich.
Ja tu ze szkieletami z tego żyję.
No.
My, my się kolegujemy.
Fajne masz znajomości.
Dobra, jeszcze cztery drewienka, ale to już wiadomo, dokończę. I można iść.
No.
<laughs> No ja mam znajomości, mnie nie biją.
Tak, wcale.
O, ej, uderzył mnie. Co jest?
No.
Ej, no czemu mnie walłeś?
<laughs> Sorry.
Padłem, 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 no serio, mam pół H P.
Nie. Co ty?
No co za chłop, no.
Czemu ty zawsze... No.
Czemu ty mi tak robisz?
Ale jeszcze raz cię tylko walłem.
Ja ci ani razu w tej grze jeszcze nie walłem.
Jeszcze... Czekaj, bo mnie chcą dojechać wszystkie te...
Nie, nie, no.
Dobra, dobra, dobra. Dobra, idę po twoje rzeczy.
Nie, ja już jestem.
Jak już jesteś?
No już jestem, przyszedłem.
No jak już jesteś? I masz już te rzeczy?
Jeszcze nie, ale widzę już w sumie. Chyba że mi się wydaje, ale chyba nie. Tylko muszę kanion przejść. O.
Dobra, mam tutaj, pilnuję twoje rzeczy, czekam na ciebie.
Spoko, spoko. Ja na razie się bawię ze szkieletem. O, pancernik. No, widzę cię.
Dobra, wszedłem sobie na drzewo i są tutaj twoje rzeczy. Widzisz mnie?
Ta.
Ja cię nie widzę. No widzę cię teraz. Idę ci pomóc.
A to na ciebie i tak jest chyba nastawione. No znowu mnie biją. Co ja wam zrobiłem?
Dobra, pozabijałem. Okej.
Weź go tam strzel. Nie!
O kurde.
Dobra, nic, nic mi nie odjął.
Zaraz
Dobra.
Ej, lepiej uważaj.
Jest G.
Ej, umieram. Umieram.
Spokojnie.
Musiałem po prostu żarcie zjeść.
Dobra, co my tu mamy? Bo już nie pamiętam, co ja tu miałem za itemy.
Co my tu mamy?
No co one tak nawalają, ty no?
Czekaj, ja mam łuk, zaraz je. Ej, życia więcej, życia więcej.
Co tam? Goni cię. Kolega z łuku nawala. Coś tak kręci.
Szkoda, że... Szkoda, że... No bo on na ciebie jest.
No. Nagle na mnie, tak?
No właśnie tak... Ej, co jest skóry nagle?
Czemu to jest ma akurat?
Idę się pobawić. No, powie, na odległość mnie bije, co? Kosisz tą trawę?
No.
W sensie drzewo?
It's fine. Ta.
Chciałem kilofem, kurczę, drzewo zbierać. No, kolejne szkielety.
No. Co one tak biją?
Rodziny nie macie?
Ja te szkielety są najgorsze, szczerze.
No.
One tyle biją.
A, a jak ty strzałą w nie, to na dziesięć hitów, co nie? One by cię zabiły na pięć.
No tak. No, no gdzie idę, to mnie łucznik bije, no.
Gdzie ty znowu jesteś?
Obok ciebie.
O, jajko. Jajko. Tu, tu, tu. Bardzo sympatyczne jajko. Pamiętasz, co kiedyś graliśmy, ja już miałem tyle jajek?
No.
Pamiętasz to?
To było, to było mocne.
Spadł. <laughs> Pokarałem go, spadł. <laughs>
Dużo się respi tych mobów.
Strasznie.
Dobra. Ile masz drewiena?
Ze dwa, trzy staki.
Mm, to dobrze. Podoba mi się. No możemy nie prześladować dziesięć kliperów.
Możecie przy-, nie prześladować, tylko pięć. Proszę cię będę prześladować. Ty, ale czemu w nocy zawsze musi być tak przewalenie, co?
No ale tak nawet ciężko bym ci powiedział, jak na trybie normalnym. Mocno.
Trzeba mieć full życia normalnie, full jedzenia, żeby ci się odradzało te życie.
Wysoko. Jakąś zbroję.
Jak... Przecież my klatę mamy, a nas bijamy jak co?
No tak. I tak łatwo padamy. I w ogóle dużo ich jest.
Bardzo. Ja... No i są niemożliwe.
No myślę, że tak jak już będą, jak potworki se znikną, to możemy se mniej więcej budować domek, nie?
Już mi się kończy siekiera. czterdzieści dziewięć użyć tylko.
Mało.
Żeliwna, taka piękna miała być, dobra i w ogóle. O, jasno, jasno się.
Dobra.
Palcie się gnidy, palcie się gnidy.
I dużo jest tej akacji, no. Wszędzie akacja.
Czemu te gnidy jeszcze się nie palą?
Właśnie nie wiem. Powinien już się zacząć jarać. Chyba że pod drzewem stoją.
Słońce. No ale one są tutaj. No słońce, promienie, jak mnie już rażą nawet. O, zaczął się palić.
Ej, mam tutaj dużo tych nieakacji. Chodź do mnie.
No zbieraj co widzisz, amigo. Ja mam równe dwa staki akacji i staram się szukać dębów, ale nie widzę ich za dużo.
No są obok mnie.
No w sensie, no też mam trochę, ale nie aż tyle jak wiesz, jak akacji. Czyżby mi się dęb, a nie, tam jest dęb. Okej.
Mam właśnie prawie dwa staki dębu. Ale mam ostatnie użycia tej, to już musimy wracać. <clears throat> Dobra. Raz, dwa, trzy. Dobra, wracamy. Dalej.
No.
Wracamy.
No ja se ścinam.
Mi się już... Ale mi się już ta, chodź, już sobie to zrobimy. Bo już się rozwaliła.
To ty już zacznij budować, a ja... No nie no, mi jeszcze zostało tam sto pięćdziesiąt.
Ale mieliśmy do domu wrócić po piasek, żeby szkło zrobić i tak dalej.
Stary, rób, mamy dwa połowy, spokojnie. Wszystko się wstawi.
Jak ja mam sam robić? Jak mi się nawet nie chce samemu.
Musisz, musisz się przełamać, dać radę.
Ej, co jest? Co jest?
Ja zbieram dymba, dymba wielkiej.
Ej, ale chodź, o ja, chodź tutaj do mnie.
No. Jestem stary obok naszej, tam gdzie będziemy budowali.
Ja nawet nie wiem, gdzie to jest, ale znalazłem dziwny ten, dziwne to wszystko. Mam nadzieję, że nie jest z góry.
Nie. Z klatą żelazną, proszę.
<laughs> Ale ja z diamentową bym mógł zginąć. Ale to nie chodzi o to, że masz klatę, tylko przecież to jest tylko trzy zbroi.
Nie no, ja wiem, to jest malutko.
To praktycznie nic nie daje.
Dej mi dęba. A tu kwiatków.
Trafi. O ja cię kręcę.
Aż tak?
Czarna woda. To jest, czemu ona wygląda jak czarna woda? Jest szkielet. Kolejny szkielet. Co jest? O kurde. Stary.
A gdzie ty jesteś?
Nie, umieram. Jestem w tej czarnej jaskini, co jest dużo diamentów.
<laughs> Kolega zna tajne triki, żeby tam się dostać.
Ej, chodź tutaj proszę, bo mnie zginę.
A gdzie jesteś?
Yy, X tysiąc czterysta trzydzieści dwa, Y minus trzy i Z sto osiemdziesiąt pięć.
Ile X?
Minus tysiąc czterysta trzydzieści jeden.
Okej, dobra, to nie jest źle. Dobra, to X okej.
tysiąc czterysta trzydzieści jeden, Y minus trzy, Z sto osiemdziesiąt pięć, dobra.
Napisz mi na czacie.
I to jest dużo wody, więc będziesz miał jak zejść.
Ja już, ja już idę.
I są diamenty.
A czemu tam jesteś, kolego?
No bo byłem ciekawy i później spadłem i zostałem.
Okej, okay.
A, a wiesz, co to znaczy diamenty, co nie?
No wiem.
Ale tej wiesz, ile jest potworów? Pamiętasz y, ostatnim razem, jak graliśmy kiedyś tam dawno?
Mm, chyba nie.
To w tej jaskini umarliśmy i to z wieloma diaksami.
Aha.
O, jest... <gasps> Spadłem znowu. Ej, jest ta...
No czekaj, no kolego, no ja dopiero idę.
Jest ta... Ale jest ta... Ta jaskinia, ta, ta powalona.
A, ta od smoka.
Ej, wiedźma jest tu. I jest diament. Wiedźma i diament. Ej!
Dobra, X jest ok, Z.
Mały, ten mały, umieram.
sto osiemdziesiąt pięć.
Umieram. Pół życia mam.
Kolego, nie rób mi tego. Musisz, musisz, wiesz co.
Pół życia mam.
Czekaj, ty jesteś gdzieś tu?
O, dobra, jem, jem, zjadłem. Ładuję się. Trzy życia, trzy i pół.
Czekaj, ja tu niby jestem, ale... Tysiąc... Aha, dobra. O kratkę tu. Minus tysiąc cztery.
Idź. Dobra, zabiję. Jedno życie. Trzy razy miałem pół życia. Trzy razy miałem pół życia.
Mm.
Naprawdę, stary, chodź tu, bo ja umrę.
No ja idę jak mogę, tylko...
Po co mi jajko, czarna wełna jest niepotrzebna.
Szukam cię i nie... Jestem ze ślepy, wiesz?
No, proszę cię, proszę cię.
Z sto osiemdziesiąt pięć. Okej.
Bo tutaj jest wejście.
sto trzydzieści jeden.
Jak będziesz na równo, to się pod... A nie, jak się podkopiesz, to umrzesz.
Spadnę pewnie, no.
Ale to byś musiał na dwa się podkopywać.
No ja jestem na równo, tylko...
No ile masz? X tysiąc czterysta trzydzieści dwa, Y minus trzy i Z sto siedemdziesiąt cztery.
Szukam. Tak, tak, ja jestem, tak, jestem, jestem. Znaczy no bez Y, no bo Y to jest dół, nie? To ty jesteś na dole.
A ile masz, a ile masz Y?
sześćdziesiąt pięć.
Mm. Ej, weź się trochę podkop, tylko na dwa se idź.
A nie ma gdzieś wejścia tutaj?
Jest, ale nie wiem, czy ty je znajdziesz. Bo na... wejście jest na innych kordach.
Okej. Nie wiem ile kilów mi wytrzyma, ale okej.
To jest dużo wody, więc jak jest...
O, dobra, widzę twój nick, ale daleko.
Teraz to trochę z... przeszedłem, ale bo żelazo skopię. A tam na luzie. dwanaście żelaza chyba jest. A ja cię nie widzę.
No ja cię widzę.
Ty jesteś nade mną? Stary, jest ta dziwna jaskinia, ta kolorowa. Ja myślałem, że tam będzie portal do endu, wiesz.
Nie ruszę się chwilę.
A jesteś tu. To ty trochę złe kordy wziąłeś.
No, praktycznie idealny wziąłem.
No to praktycznie tutaj bardzo dużo zmienia, wiesz?
No, pięć kratek różnicy.
No to tutaj zmienia pięć kratek. Ja...
O, żelazo.
Dobra, chodź.
Czekaj, żelazo.
Tam masz diamenta, ty żelazo zbierasz.
No już przy okazji jestem tu. Ile tego żelaza?
No chodź tu.
Nieskończoność.
No ja przed chwilą miałem chyba czternaście albo dwanaście w jednym tym. Ej, jest tam Enderman, Enderman patrzy na mnie.
Kurde.
No chodź tu.
No idę.
I to jest normalnie czarna woda. To wygląda jak czarna woda. Bynajmniej na moich shaderach.
Okej.
O, jesteś, dobra, chodź tutaj do tej wody, chodź tutaj do mnie. No, nie strzelaj.
No strzela mnie.
A, myślę, że to ty, chodź do tej wody.
Ja, ja łuku nie mam.
Chodź. I chodź sobie tutaj, schodzimy. Dobra, i diamenty są tak, nie tu, nie tu, chodź tu, chodź tu. Tutaj z tej strony, z drugiej strony.
Okej.
Zeskoczy. Dobra, tutaj są. Czekaj. Tutaj jest jeden.
Okej. Ej, Creeper, uważaj.
No.
Weź go, weź go, weź go, proszę. Dobra, dobra.
O, zombiaka zabił, Sigma.
Dobra, mam dwa diamenty.
Ej, no tu jest ten dziwny bruk.
E, I właśnie chodź do tego, bo ja chcę ci pokazać to.
Dobra.
Ty, tylko czekaj, zostawimy tutaj.
Czekaj. Czekaj, dzwoni ktoś, sekundę.
Dobra, czekaj, nie wychodź, nie wychodź, zostawiamy. No.
No, halo. No na razie nie mogę, nagrywam. No to co ci poradzę, no. No to, nie wiem, to z rana jutro, czy co? A dziadka nie ma? To zadzwoń do dziadka, jak nie, no to ja podejdę.
Tu.
Ja.
I to jest kolejne przejście, nie chcę tam iść.
A co tam jest? A tam jest kolejna jaskinia.
Padłem, tam jest ta i tam jest dalej przejście do tego. Dobra, kopiemy się w to.
No dawaj.
Bo stary, możemy zginąć.
No, powoli.
Dobra, czekaj, tutaj, chodź, chodź tutaj do mnie.
Okej, tam jest dziura, no widzę już.
Dobra.
Kurde.
Dobra.
Tylko uważaj, powoli, powoli, żebyśmy...
Ej, są te, są te spawnery.
Żebyśmy... Oho, respią się, okej.
Te spawnery. O nie, ej, są, są.
Okay. Ej, ej, spieprzamy. Ej, do góry, do góry, czekaj, powoli, powoli, powoli.
Ja się tutaj za, zabuduję.
Dobra, ja już jestem do góry. Ej, co one tak mocno strzelają? A, one, spo, one spowalniają, okej.
One są nieskończone. Dobra. Ja, stary, zestrałem się. Ale tam coś musi być, że one tak to bronią.
No coś tam musi być.
Ej, to chodź może od dołu wejdziemy, bo ja tam w jednym miejscu byłem.
Ej, czekaj.
A, to jest creeper. Dobra. Co jest?
No.
Lawa jest. To jest lawa. Może gdzieś diaksy.
Ej, to może tu się wkopiemy, czekaj.
No. Masz tam coś?
O, no, no jest, w sensie te, te.
Dobra. Zjedz sobie, jakbyś miał te.
Zobacz. Na razie mam full.
Ja przekopię.
Ej, nie bij, nie bij, nie bij, nie bij.
Sorry, chciałem drugie przejście jeszcze.
Ej, skrzynkę mam.
Dobra.
Pusta.
Może to było to, co ja tutaj byłem? Chociaż nie. O, one te idą.
Tak jak widzieliście w tym odcinku, mieliśmy budować dom, szykować na niego materiały, a przypadkiem odnaleźliśmy jaskinię. I w następnym odcinku pokażemy wam, co się w niej znajduje i spróbujemy dotrzeć do samego serca. Także trzymajcie się i do następnego!
Tak jest. Nara.